Biblioteczny Anioł i Bajka Usypiajka to tytuły konkursów ogłoszonych przez Pedagogiczną Bibliotekę Wojewódzką w Nowym Sączu. Obydwa konkursy skierowane były zarówno do najmłodszych, jak i dorosłych czytelników.
Zaprosiliśmy naszych czytelników do udziału w dwóch konkursach. Pierwszy konkurs, Bajka Usypiajka. W ramach konkursu uczestnicy mieli zadanie napisania bajki. Bajki usypiajki dla młodszego rodzeństwa. Dlatego była kategoria do osiemnastego roku życia, w której to kategorii właśnie rodzeństwo pisało dla siebie bajki lub bajki dla swoich dzieci, wnuków i to były bajki, które napływały w tej kategorii drugiej dla osób dorosłych. Drugim konkursem był konkurs pod nazwą Biblioteczny Anioł.
Obydwa konkursy okazały się strzałem w dziesiątkę. Zainteresowanie było ogromne, a jury miało niełatwe zadanie.
Efekt przerósł nasze oczekiwania, z czego jesteśmy bardzo, bardzo szczęśliwi. Warto też podkreślić i bardzo doceniamy to, że uroczystość wręczenia nagród była prawdziwą uroczystością. Na sali były całe rodziny, byli rodzice, byli dziadkowie osób nagrodzonych, było rodzeństwo, przychodzili uczestnicy razem z kolegami, z koleżankami z klas. Zabrakło krzeseł. To jest największa radość dla organizatorów.
Ogłaszane przez Pedagogiczną Bibliotekę Wojewódzką w Nowym Sączu konkursy to z jednej strony rozwijanie kreatywności, wyobraźni i wrażliwości estetycznej, z drugiej innowacyjna promocja biblioteki i czytelnictwa.
Bardzo chciałem podziękować Pedagogicznej Bibliotece za inicjatywę, która jest bardzo, bardzo interesująca się okazała. Zachęcam młodych ludzi do takich działań. W dobie smartfonów i komputerów to jest bardzo, e, bardzo fajna sprawa.
Dumny tata przyszedł razem z córką na ogłoszenie wyników. Wiktoria zdobyła pierwszą nagrodę w kategorii Bajka Usypiajka.
No moja nauczycielka, jak e, mieli, byłam w szkole, to ona mi o tym konkursie powiedziała i dzięki niemu właśnie tu jestem teraz.
Powiedz, o czym ta bajka była, jakbyś mogła tak nam streścić?
No o takiej jakby chmurce, która była magiczna i sp- y, ona spotykała przyjaciół i pomagała różnym z takim jakby rzeczom na niebie.
Skąd taki pomysł w ogóle?
Mm, nie wiem, tak po prostu mi wpadło do głowy.
Ciężko było napisać?
Nie. No trochę tak, trochę nie.
Powiedz, a ty lubisz czytać książki?
Tak.
Masz jakieś ulubione?
E, mam taką jedną, która ma tytuł Magiczny Słoiczek.
Super. Często czytasz? Masz czas na to oprócz nauki?
Tak.
Dumna jestem z wnuczki, bo naprawdę jej to jej pomysł i ona to realizowała, więc bardzo się cieszymy z tego powodu. <laughs>
Tak, czytacie czasami wspólnie?
Tak, czytamy, uczymy się trochę razem, trochę polskiego, trochę matematyki, trochę ortografii i tak. <laughs> Także pilna dziewczyna. <laughs>
A babcia już czytała tą książkę?
Nie całkiem, bo napisali i oddali, tata zaniósł.
No to może będzie okazja.
No, no niekoniecznie.
Czy tata oprócz tego, że odniósł książkę, miał jeszcze jakiś udział właśnie w jej powstaniu?
O, szczerze mówiąc nie. Natomiast bardziej mama tutaj działała, poprawiała tam stylistycznie troszeczkę to opowiadanie i pod względem błędów ortograficznych, które czasami się, czasami się jeszcze zdarzają. Natomiast pomysł w stu procentach Wiktorii i treść, przez nią zostało to wymyślone i zrealizowane. Bardzo podobało mi się to również, że ona zrobiła jakby okładkę do tego opowiadania i to był jej autorski pomysł i sama to wszystko wykonała.
W konkursie na bajkę usypiajkę brała także udział Gabrysia, która napisała bajkę o kotkach.
Książ- książka była o kotkach. Napisałam o kotach z naszej ulicy.
Dużo było tych kotków?
E, tak, nawet dużo.
Miały jakieś imiona?
Mhm, tak.
Słuchaj, trudno jest napisać książkę?
Nie, to jest proste.
Proste?
Tak.
No to może ty w przyszłości będziesz po prostu pisarką, bo tak mi się wydaje, że to wcale nie jest takie proste.
Tak.
A lubisz czytać książki?
Lubię bardzo.
A jakie najbardziej?
Dzieci z Bullerbyn, Madyka z Czerwcowego Wzgórza, Słoneczko.
Kocha czytać książki i lubi bardzo rysować. Artystycznie jest tak uzdolniona, że...
Czyli nie trzeba było długo namawiać.
Nie, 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 ona chętnie rysuje. Chętnie.
A pani czyta już tą książkę?
Yy, nie czytałam, nie jeszcze. <laughs>
No to trzeba koniecznie przeczytać.
No, na razie trzymała w tajemnicy.
Czyli to tajemnica była.
Tak, tak, ale mam nadzieję, że nam pozwoli czytać.
Z kolei Lena i Zosia to jedne z laureatek konkursu na Bibliotecznego Anioła.
Mama mi powiedziała, bo mama pracuje w szkole, to
Yy, długo się zastanawiałaś, czy wziąć w nim udział, czy nie?
nie.
A powiedz, jak wyglądał ten twój anioł?
Taki duży i taki miał zwinięte rurki, sukienkę z y, takich książek.
Yy, kto wpadł na taki pomysł? Skąd w ogóle wziąłeś pomysł, żeby takiego anioła zrobić?
No, no moja mama mi tak powiedziała.
Czyli to była taka wspólna y, praca razem z mamą, czyli mogłyście przy okazji razem spędzić czas.
Tak.
I skąd taki pomysł?
Mm, to znaczy był po prostu taki konkurs, zobaczyłam, no i pomyślałam, że zrobię.
Zobaczyłaś, czy ktoś podpowiedział, że jest coś takiego?
Yy, raczej no ktoś powiedział.
Powiedz mi, jak wyglądała twoja praca, jaki był ten anioł? Jaką techniką zrobiony?
To znaczy on był z butelki, yy, z górnego, yy, z górnej części butelki, z, ze styropianu i z takich właśnie różnych rzeczy.
A skąd taki pomysł?
Ym, Po prostu tak patrzyłyśmy w internecie, żeby połączyć te różne rzeczy.
Ktoś pomagał?
Y, Mama.
Czyli wspólnie z mamą spędzałyście czas i zrobiłyście takiego anioła?
Tak.
Powiedz mi, czy ty w ogóle lubisz czytać książki?
Średnio. <laughs>
Średnio? Ale dzisiaj jest także okazja, żeby zajrzeć do biblioteki, może sobie coś pożyczyć?
Tak. Tak, tak. Myślę, że to jest akurat dobry dzień na czytanie.
Nadesłane na konkurs prace zostają w bibliotece, by cieszyć oczy odwiedzających ją czytelników.
Jeśli chodzi o bajkę usypiajkę, zastanawiamy się nad publikacją takiego zbioru bajek usypiajek. Natomiast prace, które zostały złożone i wykonane i złożone w bibliotece w konkursie Biblioteczny Anioł, będą ozdabiały nasze półki w czytelni, w wypożyczalni. No to są anioły, które przyprowadzają czytelników do biblioteki i towarzyszą tym, którzy korzystają z naszych zbiorów.
Wszyscy uczestnicy konkursów otrzymali pamiątkowe dyplomy i podziękowania. Dla nagrodzonych i wyróżnionych przygotowano także nagrody.